Dzień dobry, staram się być uprzejmym kierowcą, rozsądnym kierowcą, staram się zważać na innych użytkowników, przepuszczać pieszych, wpuszczać włączających się do ruchu i polecam to każdemu.
Cześć, tu Wojtek Owczarek.
I Piotrek Sójka z zespołu IRA.
Apelujemy do wszystkich uczestników ruchu i pieszych o ostrożność na drodze
I kulturę przede wszystkim.
I uprzejmość.
Szanowni Państwo, dzień dobry, nazywam się Maciej Stuhr. Chciałem Państwa namówić na prosty eksperyment. Spróbujmy być kierowcami uśmiechniętymi. Dziwna może moja prośba, ale czasem widzę kierowców z zaciętym wyrazem twarzy, złoszczących się, coś wymachujących rękami i krzyczących. Spróbujmy być dla siebie mili, kulturalni. Zobaczycie, jak miło się będzie układał taki dzień. Ja to spróbowałem zrobić kilka razy i nie żałuję. Uśmiechajmy się na drodze do siebie, bądźmy dla siebie kulturalni. Szerokiej drogi.
Tak, i pusto na ulicach. Albo nie ma pieszych, albo w danym momencie auta nie jadą.
Już widział wcześniej.
Widział wcześniej, tak jest, no to można...
Bierzemy go?
Tak.
Dzień dobry, starszy sierżant Roszczyk Michał z Ruchu Drogowego Radom.
Kłaniam się.
Zatrzymaliśmy pana do kontroli w związku z pana pozytywnym zachowaniem na przejściu dla pieszych. Ustąpił pan pierwszeństwa pieszemu. Piesza dochodziła sobie do drugiej jezdni. W związku z czym chwalimy takie zachowanie. Poprosiłbym od pana dokumenty do kontroli.
Bardzo się cieszę. Z tego powodu, że są zauważane również takie postępowania.
Wspólnie działamy tutaj z radommoto.pl, także będzie pan za to nagrodzony dzisiaj.
Czy warto być uprzejmym na drodze?
Ależ oczywiście jest to podstawa do jazdy w dzisiejszych czasach i świadomość ludzka powinna być tak nastawiona, że jeden dla drugiego powinien być uprzejmy, inaczej nie ma racji bytu.
Dla kulturalnych, uprzejmych kierowców mamy upominki, gadżety od naszych partnerów akcji. To jest zestaw upominków od firmy AC z Białegostoku. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Upominki od Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych. Mamy kupon od firmy Oximo z Gdyni na komplet wycieraczek samochodowych. Kupon na bezpłatne sprawdzenie auta do zespołu szkół samochodowych. Naklejkę Jestem uprzejmym kierowcą. Upominki drobne od radommoto.pl, odblaski. Życzymy szerokości na drodze, propagowania kultury na drodze, przyjemnej jazdy i tego, żeby pan doświadczał kultury również od innych kierowców.
Bardzo dziękuję i cieszę się, że aż tylu sponsorów mnie chwali. Bo takie zachowanie właśnie.
I to nie tylko z Radomia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego życzę.
O, ale to już pan wszedł, także już wymuszone trochę.
Tak. O, pieszy jest jakiś.
Ale nie ma nic.
Pieszy jest, ale kierowca niekoniecznie.
Nic się nie dzieje. Z drugiej strony, ale to tak no.
Ale z tamtej strony, no właśnie.
Mhm. No.
Nawrotkę za nim?
Możemy zrobić, no.
Staram się na każdym kroku uważać na przejścia dla pieszych, ustępować pieszym, wpuszczać innych kierowców, jeżeli jest taka potrzeba, prawda? I także jeżeli chodzi o rowerzystów, szczególnie, prawda, jeżeli chodzi o drogi, bo mają zielone, mogą wjechać rowerem, prawda, przez jezdnię mogą przyjeżdżać, także trzeba na wszystko zwracać uwagę i być zawsze uważnym.
Dla kulturalnych uprzejmych kierowców mamy gadżety od naszych partnerów akcji upominki. Tu jest zestaw upominków od firmy Access Białegostoku. Zestaw upominków od Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych. Mamy dla Pana kupon od firmy Oximo z Gdyni na komplet wycieraczek. Kupon na bezpłatne sprawdzenie auta do zespołu szkół samochodowych. I tu jest zestaw upominków drobnych, między innymi od Gwiazd. Pewnie się przyda, od radommoto.pl. Inne upominki. Życzymy kulturalnej, uprzejmej jazdy, propagowania kultury na drodze, oby się jeździło dobrze, bezpiecznie i z uprzejmością. Żeby Pan tej kultury doświadczał również od innych. Dziękuję.
Pragnę wszystkich kierowców zachęcić do udziału w akcji Jestem uprzejmym kierowcą. To wiele nie kosztuje, wystarczy trochę stresu i agresji zostawić poza samochodem, a na drogach zachowywać się kulturalnie, puszczać pieszych, jeździć na suwak. Droga to nie jest ring bokserski, tutaj naprawdę można być uprzejmym. Pozdrawiam, Wojtek Żaliński.
Cześć, nazywam się Jerzy Dudek. Chciałem Was serdecznie zaprosić do wzięcia udziału w programie Radomskie Regionem Kultury na Drodze. Bądźcie uprzejmi na drodze, nie ma sensu się śpieszyć. Uprzejmość zawsze jest wynagradzana. Ja tak staram się jeździć, zawsze mam dużą frajdę z tego, jak kogoś puszczę i jestem uprzejmy na drodze, bo to daje dużo więcej frajdy niż jednak agresja i jakieś taka bufonada na drodze. Trzymajcie się, szerokiej drogi i do zobaczenia.
Zachęcam do tego, aby być kulturalnym na drodze, uprzejmym, nie budzić agresji. Zacznijmy to od Radomia, żeby to rozeszło się na całą Polskę, żeby to radomskie było regionem kultury na drodze.